Hej, siema! Witam was wszystkich bardzo serdecznie z tej strony Jack Samurai. I udało się. Chyba w końcu naprawiłem moją kochaną epokę lodowcową. Generalnie było trochę problemów, jeżeli o to chodzi, ale jakoś sobie powinienem poradzić.
Hejka! Witaj w domu pędu, Jack!
Teraz już chyba powinno być mnie już słychać. Poprzednio, ja to chyba już przechodzę po raz drugi. I niezbyt mi się widzi nagrywanie tego po raz kolejny. Ale także witam was wszystkich.
Nie martwcie się! Mama się wami zaopiekuje!
Troszkę jest noc i jest odrobinę późno, ale to nie przeszkodzi mi w opowiedzeniu, jak to trzeba wszystko przejść. Bo wcześniej eksperymentowałem trochę z mikrofonem i powiem wam, że nie za bardzo mi to wyszło. Wiem, że może nie być jakichś tych animacji początkowych, ale to tylko dlatego, że przechodzę po prostu to jeszcze raz, ale postaramy się przejść poziom z mamą dinozaur chyba? To jest coś takiego. Więc przejdziemy toczenie jajek i później pójdziemy sobie dalej.
O tak, wiem, jakie to uczucie być zupełnie samemu.
A jeszcze odnośnie planów, w czasie kiedy to pojawi się, to na pewno jeszcze będzie analiza trailera jednej animacji. Nie wiem, czy ktoś pamięta League of Legends, czy ją lubi, ale ja generalnie zacząłem to bardzo dużo grać, więc...
W górę, na drugą stronę i idziemy!
A poza tym sam Riot Games odwalił niezłą manianę, bo
Będę chronił i służył swojemu jajku.
odwalił Riot Games i tak niezłą manianę. Wiecie czemu? Bo ogłosili bardzo dużo gier, ale to już nie o to chodzi. Zobaczcie. <laughs> Jak powoli się toczy. Patrzcie. Kucnę. Żym, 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 żym. <laughs> Jakie on zakręty robi. <laughs> To jest po prostu cudo. O, dobra, uwaga. O, dobra. Odnaleźliśmy pierwsze jajko. No, to już jest jakiś plus. Musimy znaleźć jeszcze dwa, no bo oczywiście ta pierdzielona gapa zgubiła jajka.
No dobra, czas na drzemkę. Ani słowa.
Jak można zgubić jajka?
Zaraz wracam.
Sid, wytłumacz mi to. Jak może zgubić własne dzieci? Uwaga. Idziemy dalej.
Nie pozwolę, żeby coś wam się stało.
Wiecie co, bo ja kiedyś planowałem jeszcze sobie zrobić film z Potwory kontra Obcy, tylko jeszcze musiałbym jakoś tę grę znaleźć. Ale dałoby radę ją nagrać.
Nie martwcie się o swoje śliczne małe skorupy.
Jeżeli by chodziła tak płynnie jak Epoka Lodowcowa 3 Era Dinozaurów, no to możliwe, że dla was, moje kochane kurdupelki, może by się coś znalazło.
Mama jest tutaj.
Aj, cholera!
Wiecie co? A poza tym niedługo będę chyba też szedł na jeden film na Angry Birds 2, więc chyba trzeba by było coś jeszcze zrobić. A, jeszcze ma podobno wyjść jakaś animacja bardzo przypominająca Coco. Oczywiście, no wiadomo, kto będzie to nagrywał. Brody z kosmosu. Nie wiem, czy znacie taki kanał, on bodajże nagrywa o najgorszych filmach, czyli w tym filmach Kina Świat. Chociaż w sumie Playmobil wcale nie było takie złe, no. Obejrzałem sobie to od stóp do głów, przeanalizowałem i Playmobil nie wyszło wcale najgorzej. No niby wiem, że oni teraz próbują zarobić na sukcesie Lego Przygody, ale no dobra. Chłopaki chcieli się postarać, postarali się jak mogli i w sumie nawet fajnie im to wyszło. Nawet mi się to troszkę spodobało. Nie mówię nie, no. Można byłoby kilka fajnych memów z tego zrobić. Kurde, jak Sid ciężko zakręcasz. Uwaga, uwaga. Pokonaj ptaki, aby przejść dalej. To jest bardzo akurat łatwe. Musimy je po prostu przetoczyć do krawędzi.
Nie masz się, leniwcu!
Z tym jest też związana taka jedna minigiera. Spadaj.
Uciekać!
Hehehe. Idą następni. Spoko. Ciach. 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 Do widzenia. Hehe. To akurat jest łatwe. O, proszę bardzo. Lód się stopił, a my możemy toczyć się dalej. Historia kołem się. Ty oczy. Ty oczy. Ej, uważaj, uważaj, uważaj. Pamiętaj, że lód jest śliski. Dobra. Gdzie? Ciach. Dobrze. Dobra. Idź, idź, idź. No, chodź tu. Dobrze. Dobra, chodź tu jeszcze. O, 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 o. Nie, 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 nie. Dobra, o, bardzo mi przykro, ale cię przejechałem. Na razie, soreczki. Oho, mamy 663 wiśnie, ej. Powiem wam, że naprawdę żeśmy się nieźle wzbogacili. Jedziemy. Dobra, mamy drugie jajo. Lecimy teraz po trzecie. Sid, mam nadzieję, że tego nie spieprzysz.
Dobra, opiekuj się swoim bratem albo <laughs> siostrą, nawzajem.
<laughs> No w sumie, no skąd on ma wiedzieć, czy to jest chłopak, czy dziewczyna? Uwaga, dobra. Mamy tutaj znowu stromy klif. O, może teraz coś u Tośka będę mógł?
Hejka!
Albo wiecie co, ja mam lepszy pomysł.
Witaj w domu Pandurze!
Nagram wam Kung Fu Pandę. Ej. Bo wiecie co, bo ja nawet nie grałem w to, a ja bardzo bym chciał to nagrać. Kryształ purpurowy. Te kryształy umożliwiają odblokowanie przeglądarki szkiców i zestawów szkiców.
Transakcja prawie za darmo!
Ja chcę galerię postaci.
Wyruszyłeś na poszukiwania, tak? To ci pomoże.
Co to jest? Przedmiot nie można kupić. Ale mogę odblokować pościg leniwca. Dinozaurowe posągi. Nie dziękuję, na razie nie chcę. Uciekamy stąd. Więc tak. Mam w planach bardzo dużo zrobić coś dla was. Recenzje też muszą być.
Kto was kocha?
Więc tak.
Mama was kocha.
Co jeszcze można by było jeszcze załatwić? Jakąś animację. A w ogóle jeszcze powiem wam, że całkiem niedawno dowiedziałem się, że zapowiedzieli trzeci sezon Smoczego Księcia. Wiem, że niektórzy, kurde, wiatr mnie zawiał. Wiem, że niektórzy mogą nie wiedzieć, o co chodzi, ale jest to serial na Netflixie, który opowiada o takim małym smoku, który jest księciem. Znaczy, po prostu, jakby to powiedzieć, może władcą, nawet dziedzicem króla smoków. Musicie sami zobaczyć. Polecam wam obejrzeć, jest bardzo fajny. Troszkę... Ja nawet tego nie zabrałem. Boże, jak ja jestem głupi! Jeszcze raz. Dobra, przetoczymy się szybko. Dawaj, dawaj! O, dobra, udało się. Dobra, kryształek ma. Uwaga na prądy. Uwaga na wiatr. Nie, nie, nie! Ty cholera jedna. Ale przynajmniej już nie muszę tego zbierać. Uwaga. No, o ty cholero. No, nie, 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 nie. Dobra, nie spieszymy się. Idziemy. Jak już mówiłem, Smoczy Książę będzie chyba 22 października. Coś takiego. Jestem bardzo ciekawy, jak się dalej potoczą losy Ali i... Nie pamiętam, jak ten drugi się nazywał. Matko, jak nie... Kiedy ja to oglądałem, ale po prostu sobie przypomnę, tak? Muszę sobie przypomnieć. Wiecie co? Nawet nie robiłem wcale recenzji Smoczego Księcia. Trzeba będzie kiedyś to zrobić. I zrobimy to niedługo. Matko, są jeszcze rozczarowanie, no ale ja nie mam czasu wszystkiego, całego tego tałataństwa robić. W sensie nie tałataństwa, tylko nie mam po prostu kiedy tego wszystkiego robić, a to mogę zrobić wam przy okazji, żebyście mogli coś obejrzeć, a staram się w każdym bądź razie zagospodarować czas.
Nie bójcie się, mama tu jest.
O, dobra. <laughs> I znowu spadłem. No, przecież cholera.
Nie bójcie się, Mama tu jest!
O, widzicie? Udało się. Dobra, teraz się rozpędźmy. No dawaj, Sid. No dobra, udało się. Kurde, ale to wygląda dziwnie. Dobra, tu już wiem, co robić. Skręcamy. Hop.
Precz tego podstępnego leniwca!
Jakiego podstępnego? To wy zachowujecie się jak kretyni. W pierwszej części co chcieliście zrobić? Jak nie umiesz zadbać o swoją przyszłość, zginiesz marnie.
Odejdź stąd, tapyto!
Zginiesz marnie. Zginiesz marnie. Zginiesz. <laughs> Zginiesz marnie. Zginiesz marnie. Zginiesz marnie. Zginiesz marnie. Zginiesz marnie. <laughs> I zginąłeś marnie. <laughs> Te AI tych ptaków Dodo jest po prostu godne pożałowania. <laughs> Co on zrobił? Co za głupi głupek. No, nie, no to jest po prostu jakiś żart. A nie! O, dobra, ja myślałem, że się stoczę dosłownie. O, mrówkojady. Kurde, ale poza tym to jest trochę smutno, że musimy ich przejeżdżać. No w zasadzie to co no, zrobili, no? Są członkami stada, tak? Musiałem ich po prostu tak załatwić? Dobra, spadaj stąd. No, następny. Następny idiota. Wypad. Dab, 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 dab. <laughs> To nie zwycięstwo. Uuu, sorry. Wcale mi nie jest przykro. Powiedziałem tak tylko po to, żeby wam nie było przykro. Wrum, wrum, wrum. Wiecie co? Same te arktyczne igrzyska, jak ja oglądałem, to ta gra jest po prostu średnia, bo to jest tylko seria minigierek. Natomiast trójka nie umywa się do dwójki. Trzecia część Epoki Lodowcowej to jest po prostu miód na moje uszy. Lecimy dalej. Kontynuacja, no bo jednak bardzo bym chciał... Nie, nie chcę, halo. Halo, nie, nie, nie. Czekajcie. Zaraz wracam.
Kingo, kiedy przyniosłem te trzy bełbety do domu, rodzice byli bardzo szczęśliwi.
Sorry, dobra, już wróciłem. Już ogarnąłem sytuację. Musiałem powtórzyć poziom, ale teraz powinno być już ok.
A kiedy zaniesiesz jajka z powrotem?
Dobra, ja się zamykam.
To mogła zrobić matka. Próbowałem je zwrócić, ale wpadłem w straszną nawałnicę.
I opiekowałem się nimi przez całą noc. Ale tej nocy wydarzyło się coś wspaniałego. Jajka się wykluły i urodziły się moje maleństwa. Cóż, jako młoda i niedoświadczona mama, jaką byłem, myślałem, że moje maleństwa potrzebują świeżego powietrza i długiej zabawy.
Nadal jesteś.
Kto mógł przewidzieć, że ich zabawa będzie tak brutalna?
<laughs>
Zobacz, co robią z placem zabaw.
Patrzę, patrzę. Odwracam wzrok.
Czego ty się spodziewałeś?
Jest pan w poważnych tarapatach!
To są mięsożarcy.
Chyba Sid nie panuje nad dinozaurami.
Sid nie panuje nawet nad swoimi pchłami.
O, teraz coś Maniek.
Mój lodomobil. Zniszczyliście go.
O cholera. O cholera, to nie brzmi za dobrze.
Pomocy!
To chyba mamusia. To chyba przyszła mamusia.
Nie rób mi nic złego!
Właśnie wychodzimy!
Ciekawe, jak szybko potrafi biegać leniwiec.
Na pomoc, mamo!
Ciebie nie zje. Akurat nie jest głodna. Jest mamusia. A to nie wróży nic dobrego. O cholera. To może być ciekawe.
Nie martw się o mnie! Ratuj swoją skórę!
Czyli tak, sterujemy spacją, po prostu biegniemy i unikamy przeszkód. Kurde, ale to naprawdę fajnie wygląda. W tych 60 klatkach. Ała! No nie, spadłem! Cholera jasna. Au! Jak tego uniknąć?
Ratuj swoją skórę!
Cholera, jak tego unikać? Aż, chyba że muszę iść na drugi bok.
Leniwiec się zbliża!
Jak tego uniknąć? No nie!
Nie martw się o mnie! Ratuj swoją skórę!
No jak tego unikać? Dobra, teraz.
Leniwiec się zbliża!
Teraz na bok? No cholera! <laughs> A mogę wykonywać podwójny skok? Ej, dobra. Uciekaj, uciekaj, Sid! Uciekaj, ziemia przerośnie! Aby wykonać unik, naciśnij. Aha, zjadł mnie. Aha, czyli muszę R-kę nacisnąć. Serio? Ała! No nie! Ała! Nie, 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 nie. Łe.
Jak to zrobić? Halo? Jakie to jest niewygodne. No. I znowu spadłem. Dobra, ta gra będzie naprawdę denerwująca.
Ratuj swoją skórę!
No znowu?
Muszę biec szybciej.
Wkurzający jest ten poziom.
Leniwiec się zbliża!
Znowu? Nie, no to jest jakiś żart, no.
Nie o mnie! Ratuj swoją skórę!
Au! Rzecz cholera!
Muszę biec szybciej.
No przecież się miałem odsunąć.
Leniwiec się zbliża!
No. No, no nie!
Nie martw się o mnie! Ratuj swoją
Au, znowu kamienie? Jak nie dinozaur, to kamienie. Jak nie kamienie, to dinozaury. Już wiem, dlaczego to się nazywa era kamienia łupanego.
Leniwiec się zbliża!
O! O! What? Znowu? Przestań ryczeć na mnie. Ja nic nie zrobiłem, to ten idiota Sid zabrał ci jaja.
Niebezpieczeństwo! Dinozaur! Na pomoc!
Chciałeś powiedzieć gatunek wymarły.
Wegetariozaurem! Inna stopa!
Nie ma czegoś takiego jak wegetariozaur. Jak już to roślinożerca. No jak? No cholera, hej. O, dobra. Siekniem. No, ej, dobra, ale jeszcze checkpoint. Dobra, ale muszę przyznać, ten poziom jest naprawdę trudny.
Albo że tak bardzo się boję!
Ups, spadaj. Olej!
Sypie od
Olej! I zgubiłem kryształ. Cholera, dobra, później się go ominie. Wiem, że się miałem starać, żeby zbierać wszystko, ale się chyba tu nie da!
Matki mają pierwszeństwo.
Tak.
Zwiększcie tempo! Jest inne, że jesteście wymarłym gatunkiem.
No ty... Nie! Nie!
Jest inne, że jesteście wymarłym gatunkiem.
Znowu to samo. Dobra, ale kryształ już mam.
Ła!
O matko, co tym razem? Teraz się będę ślizgał?
Jak gwiazda na morzu.
A nie, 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 Sid, Sid!
Te ryby nie wyglądają przyjaźnie.
Sid, nie trać równowagi, bo przy okazji ja zginę. Sid, cholero! No jak się ślizgasz? No, pamiętaj, że masz też podwójny skok. Au!
Uuu! Matko jedyna!
Lepiej odsuń się od moich dzieci!
Udało się!
Sid, oddaj je! Jest ich matką!
Skąd mam wiedzieć, że to ich mama?
Czego chcesz? Świadectwa urodzenia? Ona jest dinozaurem!
Właśnie, aj dobra. No cóż, Sid, ja ci mogę powiedzieć, że to było godne pożałowania. No dobra, słuchajcie, to by było na tyle. Mam nadzieję, że wam się spodobało. Jest troszkę późno, a ja muszę się wybierać jeszcze w jedno miejsce, ale nagram to dla was. I możecie się spodziewać, że w tym dniu, kiedy wyślę wam ten film wcześniej, powinien być bodajże film o Arcane. Ale dobra, to później wam jeszcze opowiem. Mam nadzieję, że się podobało. My się widzimy następnym razem. Do widzenia.